Dzień dobry, ja nazywam się Marcin Płaszczyca, to jest program Wadowice 24. Rozmawiamy dzisiaj w mobilnym studiu naszej redakcji. Taki pomysł na prowadzenie wywiadów z różnymi ciekawymi ludźmi w Wadowicach i nie tylko. Dzisiaj moim gościem, i pojedziemy na przejażdżkę tutaj po Wadowicach, będzie młody pracownik, pan Grzegorz Gibek, który ma problem z odzyskaniem pieniędzy od pracodawcy. Po prostu przez jakiś czas pracował za darmo w jednej z firm w Wadowicach. I zastanowimy się, czy to jest w ogóle problem dzisiaj na lokalnym rynku, że pracodawcy nie mają pieniędzy dla pracowników. Tacy młodzi ludzie jak pan Grzegorz, no, później nie mają na rachunki, na czynsz i na inne rzeczy, ale o tym wszystkim powie pan Grzegorz. Zapraszam pana Grzegorza. Już jesteśmy.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Gorąco dzisiaj.
Gorąco, no.
Ale gorąco nie tylko na zewnątrz, ale gorąco też chyba w pana firmie.
Jak i życiu. <laughs> No tak, w firmie nie, u mnie w firmie już nie, ponieważ już tam nie pracuję. Aczkolwiek już tam po prostu nie uczęszczam do pracy, na piśmie jeszcze widnieję jako pewnie pracownik.
Mhm.
Mój pracodawca nadal nie chce mi podpisać zwolnienia, wypowiedzenia umowy. Unika mnie jak ognia. Na przykład na tą dzisiaj właśnie sytuację wchodzę sobie do firmy i szefostwo, widząc mnie, pozostawiło laptopa, torebkę, wszystkie dokumenty, telefony i uciekli.
Mhm.
Wyjechali po prostu tylnym wejściem awaryjnym. Wybiegli wyjściem awaryjnym.
Ale z tego, co się dowiedziałem, to pan rozpoczął dzisiaj coś takiego, no pan mi mówił o tym wcześniej, strajk okupacyjny. Co to właściwie znaczy? Bo...
Tak, jeśli można to tak nazwać, ja się może sprecyzuję, o co mi chodzi. Ja po prostu, będąc trochę bezradnym, nie móc ani zastać mojego byłego szefostwa, ani dodzwonić się do nich w jakikolwiek sposób, czy to na jedną firmę, czy to na jeden służbowy telefon, czy to na drugi.
Mhm.
Nie ma z nimi żadnego kontaktu w tej chwili. No to, że tak powiem, okupuję wejście firmy i czekam na nich.
Bo nie będziemy tutaj na razie robić pracodawcy na złość i nie będziemy go wymieniać z imienia i nazwiska i trochę z nazwy firmy. No ale powiedzmy, że jest to taka restauracja w Wadowicach, dosyć znana, gdzie ludzie sobie coś tam mogą zjeść, pobawić się na jakichś tam wrotkach czy coś takiego. No i ten pracodawca panu nie płaci. Od jak dawna właściwie?
Znaczy, problemy z płaceniem tak naprawdę były od początku, z tym, że ja wyrabiając po 370 godzin w miesiącu, przy nie najgorszej stawce, to nie 370 godzin w miesiącu.
Ile? Aha.
Tak.
No to dużo. <laughs>
Bardzo dużo. Co miesiąc były spóźnienia, po 2-3 tygodnie. Ja mieszkając sam z tatą, mam po prostu zadłużone mieszkanie i na moje nazwisko jest też napisana ugoda. Do 15 co miesiąc wpłacam te pieniądze, ale szefostwo jakby co miesiąc tą sprawę mi utrudniają i muszę świecić.
No ale co oni mówią, dlaczego panu nie płacą? Co, jest pan złym pracownikiem, nie mają pieniędzy?
Nie, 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 nie. Tłumaczą się tym, że przecież oni nie zarobili, oni nie mają w tyle kasie. Jak przyszedł 10 tego miesiąca, pytam się o wypłatę, bo już poprzedniego miesiąca uprzedziłem, że jeśli nie będę miał na czas pieniędzy, to po prostu odchodzę. No i pytam się 10 pana kierownika, co z moją wypłatą, gdzie na mnie czeka. A pan kierownik odpowiedział mi, proszę sobie wziąć z kasy, a w kasie było 100 zł, gdzie 100 zł musi być na rozmienianie dla klientów.
Mhm. No dobrze, ale to podobno nie tylko pan jest w takiej sytuacji, będziecie coś tam okupować, szukać tego właściciela.
Nie, nie, nie. Samych pracowników niewypłaconych w tej chwili jest nas, samych takich pracowników na umowę zlecenie czy na zwykłą umowę jest nas około 7, a takich firm zewnętrznych
Mhm.
to jest też coś koło tej liczby, 6, 7.
Ale zgłaszaliście się o jakąś pomoc, nie wiem, do państwowej...
Tak, ja dzisiaj napisałem obszerną skargę razem z dokumentacją, oczywiście niepełną, bo nie mogę nawet uzyskać żadnego podpisu od tego mojego pracodawcy, żadnego jakiegokolwiek podpisu, więc po prostu wysłałem tak naprawdę czyste dokumenty, czy ile zarobiłem, ile przepracowałem od księgowej bezpośrednio.
Mhm.
Pewna osoba po prostu mi pomogła, dogadała się z księgową, żeby te liczby były prawdziwe, rzeczywiste, nie było nic zakłamane, bo oczywiście doszły mnie takie słuchy, że już próbowano zmniejszyć mi ilość godzin i stawkę.
Mhm. Ale ten brak pieniędzy od pracodawcy komplikuje jakoś panu życie na co dzień teraz? No wiadomo, to jest...
Tak, jak najbardziej, pomijając wydatki takie codzienne, życia codziennego, ale tak jak już wspomniałem, utrzymuję się sam,
Mhm.
mam zobowiązania i to niemałe, i chcę ich dotrzymywać, tak, a przez mojego pracodawcę nie mogę, jestem tak naprawdę przy zwykłej pracy jestem 2 miesiące do tyłu, bo żaden pracodawca, mało pracodawców pozwoli mi pracować prawie 400 godzin w miesiącu.
Ale dzisiaj mamy taką sytuację na rynku, że podobno nie jest trudno znaleźć pracę, czyli jakby pan...
Nie, ja leżąc nawet na właśnie przed wejściem Przed firmą. Po 10 minutach leżąc, leżałem, żebym był widoczny, żebym zwracał na siebie uwagę.
Leżąc? Aha.
Klienci pytali się, o co chodzi, bo mnie wszyscy, każdy klient jeden z osobna zna.
Mhm.
Pytają się, o co chodzi, ja się tylko uśmiecham i mówię, że zapraszam śmiało, ale ja już tutaj nie pracuję, więc poza tym obiektem możemy się spotkać i pogadać, bo
No ale co, przecież jest tyle roboty na rynku. Podobno firmy narzekają, że nie mają pracowników.
ja teraz nie będę miał problemu ze znalezieniem pracy.
Mhm.
Na pewno nie, to jest kwestia na pewno jednego lub dwóch dni. Z tym, że jestem właśnie przez takiego pracodawcę zmuszony albo do większych obrotów, czyli ja teraz pracowałem 400 godzin w miesiącu, żeby spełnić swoje zobowiązania. Więc ciężko mi będzie teraz odpracować jakby ten miesiąc, który będę do tyłu tak naprawdę.
Ale pan mówi, że właśnie ta sytuacja z tym pracodawcą, z brakiem jakby pensji wypłacanej na czas, czy w ogóle brakiem w ogóle pensji, powoduje też, że pan będzie miał inne kłopoty, na przykład, nie wiem, że razem z ojcem będziecie musieli...
Tak, jak najbardziej, chociażby zwykły telefon proszę wziąć pod uwagę. Jeśli ja nie zapłacę zwykłego telefonu, to już spada mi jakby wiarygodność i tak dalej.
No.
Oni później nie będą chcieli jakby zaufać, dać kredytu zaufania czy coś w tym stylu.
Mhm.
Będę miał dodatkowe koszty płacenia telefonu.
A jest pan młodym człowiekiem.
Czy odstąpienie umowy wynajmu mieszkania, co by było najgorsze.
Mhm. No tak. Jest pan młodym człowiekiem, nie myślał pan o wyjeździe za granicę? <laughs>
Wyjeżdżałem za granicę kilkukrotnie.
No, no.
Tęsknota za krajem jest, myślę, że większa niż... Zresztą teraz zarobki za granicą i możliwości dla obcokrajowców spadają.
Mhm.
Także ja się już przekonałem na własnej skórze. Owszem, da się zarobić fajne pieniądze, ale też trzeba mieć jakieś zaparcie, a jednak wolę być w Polsce na miejscu przy rodzinie, przy znajomych i też czuć się bezpiecznie, bo oczywiście za granicą wyjeżdżając nie zawsze czujemy się bezpiecznie.
No dobrze, a ten pracodawca, którego pan próbuje teraz dorwać, leżąc na plecach, czy jak?
Tak, leżę sobie kulturalnie z uśmiechniętą twarzą.
Czy on w ogóle chce z panem rozmawiać?
Nie, unika mnie jak ognia. Jeżeli już w ogóle zamieniłem z nim przez 5 minut 2 czy 3 dni temu przez telefon, dosłownie właśnie 5 minut, to ja nie miałem żadnego głosu, nie miałem ani chwili, żebym cokolwiek przekazał, czy spytał się, czy uzyskał jakąkolwiek informację od tego pana.
Mhm.
Po prostu jest wszystko wywracany do góry nogami.
No dobrze, no to za jaki plan teraz?
Szukać szybko pracy, odzyskać szybko pieniądze i przede wszystkim uprzedzić wszystkich ludzi o takich nieuczciwych pracodawcach. Jeśli ktoś jest niepewny nad zmianą roboty, to nie zastanawiać się, tylko szybko zmieniać i walczyć o swoje.
No właśnie. No, sytuację ma pan trudną, no, współczuję bardzo. Może ten pracodawca, nie wiem, znajdzie te pieniądze, może sam ich nie ma też, bo też jest taka sytuacja, że ludzie rozpoczynają biznes, trochę przeszarżują, jakby przeinwestują, a tak naprawdę nie mają pieniędzy, żeby zaspokoić jakby pracę i to, co dają inni ludzie w zamian za tą pensję, którą dostają. Może na tym naszym lokalnym rynku pracodawcy powinni się zastanowić, czy są w stanie generalnie opłacić swoich pracowników, bo pan był kucharzem, tak? Dobrze pamiętam?
Tak jest, jestem z zawodu kucharzem z dużym stażem.
To chyba kucharz nie będzie miał problemu teraz chyba ze znalezieniem pracy, nie?
Nie, na pewno nie będę miał ze znalezieniem pracy, aczkolwiek jako główny kucharz, czy kucharz zmianowy, czy nawet zastępca szefa, czy coś w tym kierunku, to jest staż, to jest trzeba, nawet nie staż, tylko przepracować w danym miejscu jakiś okres. No i zaczynałbym tak naprawdę od pomocy kuchennej, co nie za bardzo było dla mnie satysfakcjonujące, bo jednak mam trochę stażu pracy i duże doświadczenie, jeśli chodzi o gastronomię, więc na pewno nie pójdę na pomoc kuchenną czy na zmywak.
Mhm. Mhm. A pan zgadza się z taką diagnozą, że ci pracodawcy trochę wykorzystują tych pracowników? Że dzisiaj mamy taką sytuację w ogóle na rynku, że pracownicy niewiele mają do powiedzenia i są rzeczywiście, no, nie chcę używać duży,
Tak, tym bardziej, że dużo ludzi jest nieświadoma przepisów i jakie mamy w Polsce i po prostu najzwyczajniej się boją. Nie chcą walczyć o swoje.
ale boją się dlaczego?
Boją się pracodawców. Oni myślą, że to są ludzie, którzy mają wokół siebie prawników, którzy mają wokół siebie grono ludzi, którzy im pomogą, a wcale to tak nie jest. To są tacy sami ludzie jak my, tak samo przestraszeni, zagubieni, tylko gdzieś tam pobłądzili i teraz po prostu mając takim pracodawcą, z pracownikiem takim jak ja, będą mieli teraz po prostu kłopoty.
Mhm. No właśnie dojeżdżamy tutaj do miejsca, gdzie do pana byłej pracy. No jest duży korek dzisiaj, gorąco. Ale ludzie w ogóle korzystali z tej restauracji? Może to jest kłopot, może nie przychodzili ludzie, to nie było wpływów.
Na samą restaurację jeszcze nie było takiego super popytu.
Mhm.
My nie mieliśmy w ogóle reklamy od początku, jako nawet
A czyli ludzie mogli nie wiedzieć, nie wiedzieć.
samą firmą tak naprawdę.
Mhm.
Ludzie nie wiedzieli. Ja jako kucharz jeździłem z moją koleżanką, która też zajmowała się tak naprawdę wszystkim. Jeździliśmy od szkoły do szkoły, od dyrektora do dyrektora i reklamowaliśmy naszą szkołę. Tworzyliśmy różne, proponowaliśmy właśnie naszemu pracodawcy stworzenie Osobnego cennika dla grup zorganizowanych, to bardzo też pomogło, bo nawet takie podstawowe rzeczy nie były zorganizowane.
Mhm.
Nawet pomalowane ściany tak naprawdę do końca nie były, bo ja też z pędzlem i z wałkiem latałem.
Mhm.
Pracodawca po prostu wykorzystuje każdą możliwą siłę roboczą
No, będzie ciężko tu wyjechać. No, proszę mówić, ja słucham.
i ludzie są tam po prostu wykorzystywani do wszystkiego tak naprawdę.
Uch.
Ludzie na początku tak naprawdę cieszyli się, bo ktoś, kto chce pracować, będzie się cieszył z każdej pracy, jakakolwiek to nie była.
Mhm.
I na pewno w tym miejscu też tak było, dopóki ludzie nie zaczęli się orientować, że po prostu ten pracodawca jest niewypłacalny.
Rozumiem. No cóż, to apelujemy do pracodawcy, żeby jednak zajął się i podszedł poważnie do przypadku pana Grzegorza. Życzę powodzenia i mam nadzieję, że jednak ta historia będzie miała jakiś pozytywny finał. Dziękuję, panie Grzegorzu.
No też takie mam nadzieję. Dziękuję ślicznie.
Do widzenia.